Cześć wszystkim, witaj Edyto. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pośladkami.
Cześć, Justynko. Świetnie, bardzo dobry pomysł.
Dobrze, zaczniemy oczywiście od rozgrzewki. Najpierw ustawię się w prawidłowej pozycji wyjściowej.
Mhm.
Ustaw stopy na szerokość bioder.
Okej.
Mhm, przyklej całą stopę, zrotuj ją lekko na zewnątrz, tak żeby odsunąć kostki i kolana yy, w rotacji zewnętrznej. Kolana leciutko ugięte, podwinięta miednica, aktywny pośladek, aktywny brzuch, otwarta klatka piersiowa, ściągnij łopatki w tył, w dół, odwiedź kciuk na zewnątrz, wyciągnij się do sufitu i zaczynamy od wspięcia na palce i od rozgrzania stawów skokowych.
Mm.
Wykonaj kilka powtórzeń.
Świetne. Dzisiaj dużo chodziłam na wysokim obcasie, więc nie powinno sprawić mi to chyba problemu. <laughs>
Troszeczkę porozluźniają się nogi. Dobrze. Teraz przejdziemy do ugięcia w kolanie.
Mhm.
Przyciągniemy kolano do klatki. Zaczniemy na razie tylko od tego zgięcia.
Czy mam obciągać paluszki?
Wydechem do góry.
<laughs> A, uh.
Stopa może być rozluźniona. Mhm. Staraj się utrzymać równowagę. dziesięć powtórzeń na jedną nogę i dziesięć powtórzeń na drugą.
Dobra.
Dwa, trzy, z wydechem góra. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ten ruch możemy pogłębić. Możesz oprzeć się o mebel lub cokolwiek będziesz miała w pobliżu i wykonaj ugięcie plus wyciągnięcie nogi w tył i ugięcie, przyciągnięcie pięty do pośladka.
Mhm. Super.
Spróbuj.
Dobra.
Uginamy, wyciągamy i uginamy nogę z tyłu. Tutaj musisz uważać na swój odcinek lędźwiowy, na dół pleców, tak żeby za mocno go nie obciążyć, za mocno nie wychylaj nogi do tyłu.
Mhm.
I też staraj się swobodnie cały czas oddychać.
O.
Noga, na której stoisz, może być lekko ugięta w kolanie.
Mhm.
I tutaj mobilizujemy dodatkowo jeszcze mocniej biodro. Dobrze. I zmień nogę.
Super. Może poćwiczysz ze mną? <laughs>
Mogę Ci towarzyszyć.
To będzie przyjemniejsze.
Mhm.
Bardzo e, trudny ruch, e, dużo, e, dużo skomplikowanych elementów.
Skomplikowany. <laughs> Jeśli będzie za ciężko, to skup się tylko na jednym, na przykład na przyciąganiu kolana i przenoszeniu nogi wyprostowanej z tyłu.
Mhm.
Dobrze. Super, wystarczy. Na koniec dołożymy jeszcze rotację zewnętrzną w biodrze.
Mhm.
Ćwiczenie polega na tym, że przyciągasz kolano i odwodzisz je szeroko na zewnątrz. I tu również dziesięć powtórzeń. Jeśli ciężko będzie Ci utrzymać równowagę, również możesz się przytrzymać.
To ja się przytrzymam.
Dokładnie, wysoko kolano w górę i z wydechem na zewnątrz.
Trochę jak w balecie.
Maksymalny zakres ruchu. Otwieramy mocno biodro. dziesięć powtórzeń i powtarzamy na drugą stronę.
Mhm. Dobra, to się obracam już i jadę na drugą stronę.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć.
Dziękuję.
Dobrze, tak przygotowane stawy. Teraz e, możemy przejść do kolejnej, kolejnej części, do rolowania.
Mm, to moja przyjemna część.
Zaczniemy od rolowania pośladka.
Mhm.
Przejdziemy do pozycji niskiej i użyjemy do tego piłeczki do rolowania z wypustkami. E, usiądziemy na piłce, ułożysz ją sobie, e, kiedy napniesz pośladek, tutaj robi się taki dołeczek, dokładnie w tym miejscu kładziemy piłeczkę i od tego miejsca zaczynamy swoje rolowanie.
Super.
Dobrze. Ok. Usiądź na piłeczce.
Uh. <laughs>
I jak?
E, bardzo, bardzo przyjemnie.
Mhm. Staramy się każdy punkt przerolować. Jeśli wyczujesz miejsce, w którym <laughs> odczuwasz ból, spróbuj przytrzymać chwileczkę i poczekać, aż się rozluźni.
No właśnie czuję. Mhm. Mm. <laughs> Staram się jak mogę.
Jeśli jest bardzo ciężko, to spróbuj troszeczkę mocniej oprzeć się na nogach.
Dobrze. Bardzo fajnie.
Parę ruchów, myślę, że przyjemnie. <laughs>
Szczególnie, że teraz dużo siedzę, więc przyda się <laughs> rozluźnienie pośladków.
To tym bardziej. Na pewno, szczególnie, tak, szczególnie też ta część wzmacniająca pośladki się przyda, bo w pozycji siedzącej mocno rozciągamy ten mięsień, tak?
Mhm.
Druga strona.
O, ta strona troszeczkę bardziej.
<laughs> Mocniej zaangażowana.
Świetnie.
Jedną.
Mogę też użyć jakiejś innej piłeczki, jak tenisowa, którą mam w domu.
Jak najbardziej.
<laughs>
Jak najbardziej. Jeśli nie masz profesjonalnej piłki do rolowania, możesz użyć piłki tenisowej, piłki do lacrosse, jakiej innej, jakiejś innej piłki również.
Mhm.
Z tym, że im mniejsza <laughs> średnica tej piłki, tym będzie troszeczkę, tym te odczucia i doznania będą troszeczkę mocniejsze.
Aha.
Dobrze. Na koniec użyjemy jeszcze rolera i przerolujemy nasz pośladek.
Mhm.
Ustaw go pod pośladkiem. Pośladek ustawiamy na środku. Nogę ustawiamy na drugiej.
Czyli na tym pośladku, co siedzę, ta sama noga jest.
Tak, dokładnie. Ta sama noga jest w górze.
Mhm.
Możesz się tak lekko bokiem ustawić i wesprzeć na ręce.
Mhm.
I staramy się przerolować cały pośladek.
Hmm.
Dokładnie. Piłeczką troszeczkę głębiej wchodzimy w mięśnie.
Mhm.
Rollerem troszeczkę bardziej powierzchownie, ale za to większą powierzchnię możemy przerolować.
Świetnie.
I to nam bardzo dobrze uzupełni to rolowanie.
O, czuję tutaj z boku jakiś punkt.
Mhm, przytrzymaj chwilkę.
To zatrzymam się.
Dokładnie. Przytrzymaj. Dociśnij. Mhm. Jeśli poczujesz, że odpuszcza, to przejdź dalej.
Świetnie.
Już chwilkę jeden i zamień na drugi.
Dobrze.
Ustaw drugą nogę w górze. Odczucia podobne jak z piłeczką.
Tak, po tej stronie było e, troszeczkę bardziej, e, mocniej, mm, większe napięcie i więcej czułam bólu. Natomiast ta strona jest całkiem rozluźniona.
Rozluźniona.
Czyli co, używam jednej strony trochę mocniej niż drugiej.
Całkiem możliwe, że, że ta prawa noga jest bardziej angażowana na co dzień do, do pracy.
Mhm. Wspaniałe. Ta część jest najlepsza z całego treningu. <laughs>
Dobrze. Tak przerolowane i rozgrzane pośladki możemy teraz zaangażować w części wzmacniającej.
Mhm.
Kolejnym etapem naszego treningu jest wzmacnianie. Edytko, przygotowałam dla Ciebie dwa ćwiczenia. Pierwszym ćwiczeniem będzie mostek biodrowy. Potrzebujemy podłogi. Ćwiczenie polega na tym, że się kładziemy, stopy ustawiamy na szerokość bioder. Weź sobie troszeczkę bliżej pośladków.
Mhm. Mhm.
Mhm. Cała stopa przyklejona. Plecy wyprostowane. Ściągnij łopatki do kręgosłupa i podwiń miednicę tak, żeby lędźwia dotykały podłogi.
Mhm.
Ręce leżą wzdłuż tułowia, barki przyklejone. Bierzemy głęboki wdech i z wydechem, napinając pośladki, unosimy biodra w górę. Wykonujemy mostek biodrowy, wydech w górze, napięcie i opuszczamy, wracamy. I starasz się znowu przykleić lędźwia do podłogi, wziąć wdech, napiąć pośladki i z wydechem wyjść do góry. Przytrzymujesz sekundę pozycję w górze i wolno, kontrolując ruch, wracasz do dołu. Starasz się skupić na pośladkach. Mhm. Ruch inicjuje napięty pośladek. Mhm. Wdech, wyjście do góry.
Im dłużej zostanę w górze, tym lepszy będzie efekt?
Dokładnie.
A.
Staraj się mocno dopiąć pośladki, nie puszczając przy tym brzucha.
Mhm.
I zejdź w dół. Mhm. Wydech w górze, dopięcie pośladka i wolno schodzisz w dół. Wdech i wydech góra. Zrobimy jeszcze pięć powtórzeń.
<laughs> Czy można to robić też na jednej nodze?
Można. Jeśli czujesz, że mięśnie na tyle są mocne, możesz spróbować wykonać to ćwiczenie w trudniejszej formie. I teraz tak, możesz wyjść do góry, wyprostować nogę
Mhm. Uuu, ale ciężko.
i albo odłożyć ją z powrotem i wrócić na podłogę, albo wyprostuj już od samego początku nogę jedną.
Mhm. Mhm.
Hmm. Drugą stopę możesz przenieść troszeczkę do środka, kolana na jednej wysokości i już w tej pozycji wychodzimy do góry z wydechem i wracamy w dół. Wdech, napnij lewy pośladek mocno, wciśnij mocno piętę, przytrzymaj sekundę i wróć do dołu.
Dobra.
Czujesz różnicę?
Oj, czuję, czuję, czuję. Dobra, to teraz te trzy razy zrobię na drugą nogę, żeby mieć równe pośladki.
Dokładnie. Powtórz, powtórz na drugą stronę.
Dobra, więc pierwsze było tak.
Stój z wydechem, odłóż stopę i wróć do dołu. I teraz spróbuj tej trudniejszej formy. Wyprostuj nogę hmm.
Mhm.
i z wydechem wyjdź do góry. Dokładnie. Cały ciężar opierasz na tej prawej nodze. Mocno staraj się zaangażować prawy pośladek do pracy.
Oj, tutaj czuję, że łapie mnie skurcz z tyłu uda.
Mhm.
<laughs> Czyli ta jednak prawa strona jest...
Tak, jest zdecydowanie bardziej napięta od lewej. Co już zresztą czułaś przy rolowaniu, prawda?
Tak. Mhm.
W końcowej części treningu spróbujemy się mocniej skupić na stretchingu tej strony.
Super.
Dobrze.
Dobra.
Rozluźnij się. Staniemy teraz i pokażę Ci drugie ćwiczenie. Dobrze, naszym drugim ćwiczeniem jest przysiad, bardzo popularny. Ustawimy się w pozycji wyjściowej do niego.
Mhm.
Stopy ustawiasz na szerokość bioder, ewentualnie mogą być troszeczkę szerzej. Będzie Ci wtedy łatwiej wykonać to ćwiczenie. Palce skierowane do przodu, ewentualnie niewielki kąt z rotacją na zewnątrz. I tu również musisz pamiętać o rotacji zewnętrznej kostek i kolan.
Mhm.
Cały czas starasz się mocno dociskać tą zewnętrzną krawędź stopy. Nie odklejamy dużych palców, cała stopa mocno przyklejona. Ruch inicjuje zgięcie biodra. Bierzemy wdech, klatka piersiowa otwarta. Schodzimy nisko w dół, wysuwając biodra jak najniżej i z wydechem w górę. Ruch w górę również inicjowany jest przez napięcie pośladków, tak jak przy mostku biodrowym.
Okej.
Spróbujemy?
Oj, chyba nie dam rady. <laughs>
Pokaż. Mhm. Dobrze. Wyjdź do góry z wydechem. Jeśli będziecie mieli problem z wykonaniem tego ćwiczenia, można wykorzystać wsparcie na przykład ręcznika. Pokażę Ci łatwiejszą wersję.
Tak, tak. Zdecydowanie pokaż dzisiaj łatwiejszą wersję. <laughs>
Dobrze. Nie, przysiad to nie jest proste ćwiczenie, dlatego można wykorzystać do tego ręcznik.
Mhm.
Coś, o co go zaczepimy, w naszym przypadku klamkę. To pomoże troszeczkę odciążyć nam plecy i myślę, że zwiększy nam troszeczkę zakres ruchu Twojego przysiadu.
Dobrze. Mhm.
Spróbuj teraz. Mhm.
O, świetnie.
Dokładnie, zdecydowanie głębiej.
I teraz do góry mam napiąć pośladek, tak?
Napnij pośladki, dokładnie, napnij pośladki i wyprostuj jak najszybciej biodra.
Mhm. Mhm.
Brzuch do środka i znowu wdech, zejdź w dół. Napnij pośladki i wydech mocno w górę. Mhm.
Świetne. Tak, to mogę robić przysiady.
Pilnujemy przy tym, żeby kolana były odwodzone cały czas na zewnątrz.
Mhm.
Mocno wybijaj się z pięty do góry. Łopatki cały czas ściągnięte, klatka piersiowa mocno otwarta cały czas w górę.
Myślisz, że jak minutę porobię te ćwiczenia, to wystarczy?
Myślę, że spokojnie, szczególnie na początku.
<laughs> Dobrze.
Dobrze, przy tym ćwiczeniu bardzo często tutaj w dolnej fazie zaokrąglają nam się plecy.
Czyli rozluźniam je jakby.
Yy, dokładnie, dokładnie.
Mhm.
Żeby tego uniknąć, warto na samym początku, szczególnie kiedy jeszcze nie mamy takiej świadomości ruchu, spróbować nagrać się albo zrobić to ćwiczenie po prostu przed lustrem, tak, żeby uniknąć tego tutaj podwijania dolnej części pleców.
Mhm. Dobrze.
Schodzimy do tego momentu, kiedy plecy są cały czas wyprostowane. Mhm.
Mhm.
Czy powinniśmy tak głęboki przysiad robić?
Schodzimy do momentu, kiedy plecy są proste, tak? Każdy ma, ma indywidualny zakres ten ruchu.
Rozumiem. Mhm.
Im głębszy przysiad, tym, tym lepiej.
Czyli na początek też mogę zatrzymać się tutaj i przejść do góry.
Tak, jeśli, jeśli widzisz, że plecy się zaokrąglają, to zatrzymujesz się w tym momencie.
Mhm. Świetnie.
Hmm? Dobrze. I jak?
Jeszcze jeden zrobię.
<laughs>
Dzisiaj mam jakąś motywację do pięknych pośladków.
I wydech w górę.
Dobra, już na pewno koniec.
Super.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Dziękuję. Prostuj jedną nogę.
Mhm.
Połóż głowę, rozluźnij się. Rękami przyciągamy kolano do klatki piersiowej i przytrzymujemy. Tak, żeby poczuć, że rozciągamy pośladek. Staraj się pogłębiać teraz oddech.
Świetnie. To jest takie relaksujące.
Dokładnie. Żeby było efektywne, staraj się przytrzymywać przez co najmniej czterdzieści pięć sekund pozycję.
Mam czas, mogę trzymać. <laughs>
Super. Stretching jest bardzo ważny, dlatego staramy się go nie unikać w naszym treningu.
Mhm. Większość kolegów, jak ćwiczy, to jednak zapomina o tej części.
Niestety. Niestety. Głęboki oddech. Staraj się rozluźnić, zrelaksować. Jeśli czujesz, że możesz, możesz minimalnie pogłębić pozycję. I przytrzymujemy dalej. Dobrze. Powolutku rozluźnij i zamień stronę.
Nie rozciągasz drugiej nóżki? <laughs>
Przypilnuję Ciebie.
Super.
Hmm. Dokładnie, stopa jest rozluźniona. Możesz pomyśleć o przyjemnych rzeczach, tak żeby jeszcze bardziej się rozluźnić.
Mhm. Taka przerwa w mojej pracy, więc zaraz muszę biec do pracy. <laughs>
To tym bardziej chociaż na chwilkę spróbuj zapomnieć o wszystkim, tak żeby stworzyć idealne warunki do rozciągania. Te czynniki zewnętrzne są bardzo ważne dla tego etapu, także postaraj się o niczym nie myśleć, szczególnie o stresującej pracy.
Super. Myślę, że pośladek nam się już powoli rozciągnął i rozluźnił.
Mhm.
Zmienimy teraz pozycję. Przejdziemy do siadu. Pokażę Ci dwie wersje tej pozycji. Jeśli będziesz gotowa na trudniejszą, to spróbujemy również trudniejszej. Pierwsza pozycja jest z nogami ugiętymi w kolanach.
Mhm.
Będziemy rozciągały na początek prawy pośladek. Piętę ustawiasz mniej więcej w linii z kolanem z przodu. Wykonujemy mocny skłon w kierunku nogi. Możesz zatrzymać się na przedramionach. Jeśli jesteś w stanie, to spróbuj zejść głębiej. Czujesz pośladek?
Tak, troszeczkę.
Jak się rozciąga?
Mhm.
Mhm, tutaj u Ciebie akurat jest duży zakres ruchu, dlatego spróbujemy tej trudniejszej wersji. Spróbuj wyprostować lewą nogę z tyłu. Mhm, pociągnij kolano w tył.
Tak zupełnie do tyłu?
Dokładnie.
Mhm.
Rozluźnij stopę i starasz się dociągnąć lewe biodro do podłogi. Jak teraz?
O, teraz jest bardzo fajnie.
Mhm. Głowę możesz sobie rozluźnić.
Mhm.
Jeśli w dalszym ciągu nie czułabyś rozciągnięcia pośladka, to spróbuj jeszcze mocniej piętę wysunąć do przodu tej nogi.
Czyli tą piętę mam przesunąć troszeczkę do przodu.
Dokładnie, do przodu. Mhm.
O nie, teraz już jest za bardzo.
Jeśli jest za mocno i ta pozycja jest dyskomfortowa, to wracamy.
Mhm.
Mhm.
Ale mogę się położyć.
Tak.
O.
Możesz rozluźnić głowę, rozluźnić barki. I pamiętaj cały czas o głębokim oddechu. Przyjemnie?
Tak, mogłabym tak zostać pół dnia.
Tutaj troszeczkę głębiej rozciągamy pośladek niż w tej poprzedniej pozycji. I tutaj działamy również na tą boczną część pośladka i na mięśnie zlokalizowane pod mięśniami pośladkowymi. Dobrze, spróbujemy z drugą stroną.
Mhm. Czyli to jest taka wersja przygotowawcza.
Tak, zacznijmy od tej łatwiejszej.
<laughs> Mhm. Tutaj jednak troszeczkę czuję dyskomfort w biodrze.
W biodrze. Mhm.
Mhm.
Żeby, żeby tego uniknąć, żeby rozciągnąć, rozluźnić to biodro, to wyprostujemy nogę.
Mhm. Okej.
Dobrze. I tu również starasz się dociągnąć prawy kolec biodrowy do podłogi. Rozluźnij pośladek. Głowę też możesz rozluźnić. Głęboko oddychaj. I tak jak wcześniej, czterdzieści pięć sekund co najmniej staramy się wytrzymać w tej pozycji.
Podobne odczucia jak przy prawym pośladku.
Właśnie ten jest taki e, bardziej spięty. Nie bolało mnie na rollerze, nie bolało mnie
Mhm. Na rollerze. Nie czułaś...
na, przy, przy ćwiczeniach, a jednak przy rozciąganiu tą stronę czuję bardziej, czyli nie wiem, chyba jest trochę słabsza albo...
Mhm, mhm. Mniejszy, mniejszy zakres ruchu mhm, w tej nodze.
Mhm.
Dobrze, myślę, że wystarczy. Bardzo Ci dziękuję za dzisiejszy trening.
Świetnie. Bardzo Ci dziękuję. I myślę, że mogę przyjść jeszcze raz. Zaprosisz mnie. <laughs>
Zapraszam <laughs> jak najbardziej. Zapraszam na kolejne.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękujemy.